Siema, nagrywam dla was dzisiaj odcinek z jednej gry, z tej tutaj, co jest koło, jak jest TikTok, koło tego TikToka. I tą będziemy grali w grę. O, właśnie tą, Join in Clash. Ją dzisiaj będziemy grali. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczka, komentarza i lajka. I bez przedłużania wchodzimy w tą grę. Ja już trochę zacząłem nią grać, ale wiecie. Dobra, niech się otworzy. Dobra, na chwilę zrobię zastopowanie, bo... Dobra, już jestem. Trochę się lażyło. Już jestem, dobra. Zaczynamy grać. Już mówiłem, że trochę zacząłem nią grać. Mam coś bugi, nie wiem dlaczego. Jak wiecie dlaczego mam bugi, to piszcie w komentarzach, dlaczego mam bugi. I nic nie pisaliście w komentarzach pod tamtym filmem. I jak chcecie jakieś gry, no to piszcie w komentarzach, to dla was coś nagram, co będziecie chcieli. Dobra, tutaj, dobra, reklamę to wezmę. A jak chcecie, to mogę dla was jedną grę zagrać. Vito Tsunami. Jak chcecie, piszcie w komentarzach. Jak chcecie, mogę to dla was nagrać. Bo ja go, kto ogląda Vito is Belle, niech zostawi na dole łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Bo ja lubię, jak zostawiacie łapki w górę i subskrypcję. Dla mnie to jest przyjemność. Dobra. Mm. Tutaj pierwszą rzecz dostanę, jak tutaj mi się cały ten wbije. Właśnie nie wiem, dlaczego mam takie bugi. Mm. Może coś, no to sobie kupię.
Znów se kupię. I znów se kupię, okej. Nie, nie, nie może. Że może was nie będę różnymi reklamami. Czasami będę je włączał. A jak chcecie, to mogę nagrać dla was. Tylko teraz może już nie na telefonie, tylko na kompie. Jak przyjdzie mi z naprawy, to mogę dla was nagrać w G T A. Jak chcecie. Jak chcecie, to piszcie. To dla was nagram. I piszcie tam na dole, jaką byście chcieli grę. Dobra, lecimy. Jak mówiłem, że dopiero w nią zacząłem grać. Ojej. Padnę. Ej, szkoda. Ajajajaj. I powiem jak leszcz. A tutaj prezent mam. Jeszcze jedną reklamę muszę wziąć. Jak mówiłem, a dobra już. O, kosmonauta. Dobra, lecimy. Lagi mam. I wygrałyśmy. No. No i znów reklama. Dobra, już po reklamie. Dobra, ty. I znów wygraliśmy. Dobra. Tutaj parę. No to już będzie ostatnia. Jeszcze zobacz, pójdę coś zobaczyć. Pójdę do ustawień.
Może coś będzie. Właśnie jak wszedłem w tą grę, bo to mi kolega kiedyś, tutaj wyłączę głos, bo mi kolega pokazał kiedyś tą grę i mi się spodobała, to może sobie pobiorę. Widzicie, że nie jestem jeszcze w nią najlepszy, bo niedawno co zacząłem w nią grać. Ale wiecie, to jeszcze są początki, a jak będę... Nie, nie chcę. To ten... Coś tam było. Mm, dobra, tutaj. Dobra, zobaczmy to. A tutaj jeszcze nic nawet nie ma. To zobaczmy. O. Fajne. Dobra, zobaczmy to. O, tutaj jest ten. Mm. Okej. Dobra, jeszcze raz sobie zagram. I kończę już odcinek. I ko właśnie kończę odcinek. Może bossa załatwię. Nie. Dobra, to jeszcze jeszcze raz, żeby tego bossa załatwić. I wtedy kończę odcinek. Ale jak dla was takie coś się podoba, no to wiecie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i piszcie tam na dole, czy wam takie coś się podoba. Jak się podoba, to będę takie coś bardziej nagrywał. I jak chcecie, to mogę dla was live'a nagrać albo coś innego. Jak tam chcecie, co ja? Mogę dla was wszystko nagrać, co chcecie. O, i teraz załatwię bossa. No i, i teraz żegnam się z wami. Do następnego odcinku. To jak zostawicie tu dziesięć łapek w górę i, i dziesięć subskrypcji, tam są dwie. Zostawcie po prostu te subskrypcje.
Dzwoneczek. No i więcej już nic. I łapkę w górę, i komentarz. Nara.